Feeling myself too hard to be sad when I take a good look at my pockets. Really been stacking this paper. Funny thing is, young nigga just getting it started. Homie, you can ask round. Niggas gon' say this how I get down.
Co jest?
I don't lack for a thing for the bread, I'ma pounce.
Bro, wait! Gościu!
Get it how I can't take a trip out of town. If it mean it's a waste, then if I touch down, got like twenty O's calling me now. Ain't got the time, so I tell them to bounce. Knock shit out when I'm up at the mound. Yo, shorty get cracked if you talking down. I don't trip on niggas, they clowns. I'm bro on a mission to get all the fake out. I said on the realest, you thought it was cap. What?
Siema. Słyszałem, że chcesz być członkiem Himery, tak?
No tak.
To musisz mi coś wytłumaczyć. Powiesz mi, gdzie masz wlepę?
No nie mam.
Nie masz? Napraw to. No, to teraz możemy jechać na miasto.
Yeah. Yo, hey, lady been feeling myself too hard to be sad when I take a good look at my pockets. Really been stacking this paper. Funny thing is, young nigga just getting it started. Homie,
Może nie znajdujemy się w Ameryce, ani na niemieckiej autostradzie, ale jesteśmy dzisiaj na ubojni, na której zaczniemy sobie ten odcinek, aby porównać amerykańską dzikość i niemiecką precyzję. M trzy Competition, dwudziesty czwarty rok, które pewnie już dobrze znacie z mojego kanału. Dodge Charger trzysta dziewięćdziesiąt dwa Hemi posiada seryjnie pięćset koni, a ta M trzy posiada ich pięćset trzydzieści. Obydwa samochody posiadają tył napęd. Jest tutaj w B M C system X-Drive, aczkolwiek zostanie on wyłączony kompletnie na dzisiejszy odcinek, dlatego że chcemy te samochody przetestować tak, jak je testować się powinno. Jeżeli chodzi o specyfikację tych bestii, to tutaj jest grane sześć przecinek cztery litra V osiem, a tutaj trzylitrowa rzędówka. Jednak zapewniam Was, że ten test nie będzie podobny do żadnego innego testu, jaki znajdziecie na polskim YouTubie. Stestujemy sobie te auta w kilku różnych konkurencjach, które nie będą należeć do tych normalnych, tylko będą przegięciem pały. Nie wiem, ile z tych samochodów zostanie dzisiaj, czy ktoś czegoś nie odwali, ale jak coś, to będzie wszystko pod kątem, będzie wszystko nagrane, także nic nie stracimy.
focus, ayy. Thought I tell you, shorty, you should know it though. Keep your hand on my desk and away from that stash, girl. It's probably abandon that envelope. Don't even want you around if you ain't on the same. If you come around.
Może zanim przejdziemy do upalania tych fur, porównajmy sobie ich brzmienie. Może ten test nie jest do końca równy, dlatego że ten Charger jest trochę dubnięty, jeśli chodzi o wydech, ale posłuchajcie sobie, jak brzmi.
Daję, daję, uwierzcie mi, że daję. Jak dobrze wiecie, jest to nowy samochód, a w nowych samochodach jest nawalone tyle ekologicznej technologii, która strasznie tłumi nasze brzmienie. Ten samochód ma jeszcze seryjny wydech, dlatego posłuchajcie sobie, jak brzmi.
Pierwszą konkurencję na brzmienie wygrywa Dodge, ale trzymajcie mnie za słowo, że do kolejnego odcinka się to zmieni, bo szykujemy coś grubego, głośnego. Zresztą sami zobaczycie. Zasubskrybujcie kanał, żeby was to nie ominęło. Teraz jednak przyszła pora, by sprawdzić pojazdy w poślizgu. Oczywiście tym kontrolowanym.
Łe! To jest samochód do tego stworzony. Idealnie, co? Bezbłędnie. To co? Niech Charger wjeżdża.
No, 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 no. Wait, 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 wait.
Blisko było, blisko.
Dobra, przetestujemy sobie jeszcze, jak ten oto gruz poradzi sobie w porównaniu z naszymi furkami. Oficjalnie test na bączki wygrała moja B M K. Zrobiłem to najbardziej precyzyjnie i generalnie to nie była raczej kwestia umiejętności, tylko kwestia po prostu mocy i zachowania się samochodu. Jedziemy teraz zrobić resztę konkurencji, także widzimy się już za chwilę. Przyszła pora, żeby zrobić test pakowności bagażnika, świerszczu, słuchaj, tylko jest mały problem. Yy, nie mamy za bardzo na czym to sprawdzić, ale poczekaj, ja mam pewien pomysł.
Dobra, słuchajcie, jednak znaleźliśmy dwóch chętnych, także zapakujemy ich teraz do bagażnika i zobaczymy, jak się mieszczą. Upchaj go, upchaj.
No już jest upchany, dawaj drugiego.
Dobra. Co jest? Ty, to jest S R... Bro, wait. Ej, kurwa, nie... No co ty? Ej, gościu. Ej! Stary, on ci zarąbał furę, ale mamy jego ogólnie. Dawaj, gonimy go. On tu jedzie z powrotem. Przyjechał, pa. Człowieku, wiesz co ty zrobiłeś? Tu są ludzie, a ty z nimi driftujesz. Co ty, co? Tak, tu są ludzie, wiesz? Ej, panowie, to, to nie my, to on, to on, przysięgam. Przysięgam. O, co ty narobiłeś, człowieku? Nie wiem, skąd ty się tu wziąłeś, ale skoro już tu jesteś, to chcesz się przejechać? Słuchaj, nagrywamy taki odcinek, że testujemy auta. To z tym. Trzeba rondo zrobić, na przypale albo wcale. No to możemy lecieć. Dobra, już wiem, co się będzie tutaj działo. No ale jak test, to test. Uuu, słabo to idzie, co? Czy mi się wydaje, że nie da się wyłączyć trakcji na sto procent? To jest aż niemożliwe, żeby Himera... Żeby Himera nie zrobiła ronda? Pół ronda? Uuu. Teraz jest trakcja do zera. Okej. No to dawaj. Uuu.
I co? Grubasek, tak jak ty. No ale co, chyba fajnie się tym lata, czy nie? B M K lepiej? Zaraz to porównamy. To co, przesiadamy się. Wiem, że to auto po ostatnim odcinku już masz wyczute. Eee, tak. Ja siedzę na nadgarstek, to ty nie siedzisz. A kliknij jedynkę. W sensie przytrzymaj. Przytrzymaj jedynkę. <laughs> Przytrzymaj, przysięgam. Nie, ale weź przytrzymaj jedynkę. Nic? Ja tak siedzę? <laughs> Dobra, to się ustaw po swojemu. No, B M S-ką chyba pewniej, co? No ja wiem, też kocham to auto. Ah, uwielbiam ten zapach. No to co, Himera, werdykt. Werdykt Himery jest najważniejszy, także powiedz nam proszę, co uważasz o tych samochodach. B M W? Precyzja. Niemiecka precyzja, to jest to. A tu grubasek. No to w Ameryce lubią na tłusto. Niemcy to jest precyzja i to widać właśnie w tym porównaniu. Słuchaj, nie wiem skąd ty się znowu tutaj pojawiłeś. Eee, jesteś zagadką, więc ogólnie trzeba ci ściągnąć kominiarkę. Chodź tu. Nie mam pytań, widzowie. Trzeba to przemyśleć, jak mu to ściągniemy. Ale skubany dobry jest, trzeba mu to przyznać.